Dzień dobry Państwu, nazywam się Przemysław Szamocki, pracuję w firmie C B C Poland jako Technical Manager. Mam przyjemność przywitać Was na kolejnym wideoporadniku i opowiedzieć o specjalnym zestawie narzędzi przeznaczonych do, do urządzeń A I Box oraz kamer PIXELPRO. Naszą przygodę zaczynamy na stronie A I box C B C Poland kropka P L. Jest tutaj pełne kompendium wiedzy o, o, o urządzeniach właśnie z tych serii i pojawiła się tam nowa zakładka narzędzia. Pierwszym bardzo praktycznym narzędziem jest wyszukiwarka wersji firmware. Jak wiemy, jest to zmora, bo często należy łatwo, szybko i skutecznie znaleźć taką wersję firmware, ale gdzieś tam w pośpiechu nie jesteśmy w stanie się w tym dobrze odnaleźć i powstało takie specjalne narzędzie. Wystarczy tutaj wybrać dany model urządzenia, niech będzie to A I Box wersji drugiej i pojawiają się tutaj wersje firmware'ów, które, które zostały opublikowane wraz, co ważniejsze, z opisem, co one wnoszą, co one, co one zmieniają, jakie funkcje zostały zmienione, dodane, usunięte i tak dalej. W przypadku wyboru kamery, kolejna próba, również pojawiają się wersje firmware'u wraz z linkami do pobrania. Uwaga, tutaj w tym przypadku akurat pojawiła się informacja, że należy koniecznie po to takie urządzenie po aktualizacji zresetować do wartości fabrycznych. Proszę się, proszę się trzymać tego typu zaleceń, gdyż wtedy będziemy tylko pewni, że taki firmware będzie działał, takie urządzenie będzie działało poprawnie. Kolejnym bardzo ciekawym narzędziem jest to tester akcji H T T P. Dostawaliśmy od Państwa wiele zgłoszeń, że tego typu zdarzenia nie są na przykład wysyłane do, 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 do platform integrujących typu Kronos, SafeStar i, i, i jest problem z jego weryfikacją. Właśnie tutaj po to powstało narzędzie zupełnie niezależne, gdzie można wpisać ten, ten, ten U R L, który wskazuje właśnie tutaj na ten nasz testowy serwer. Należy go wpisać w odpowiedniej akcji H T T P, która będzie nam powodowała wysyłanie właśnie tego typu zdarzeń, ale na nasz serwer, a nie na jakieś zewnętrzne platformy, ale oczywiście, żeby to działało, żeby ta akcja miała miejsce, do tego musi być skonfigurowane odpowiednie zdarzenie, które będzie nam wyzwalało ten cały bieg zdarzeń, czyli poprzez zdarzenie będzie wykonywana akcja, ale oczywiście ta akcja musi być wykonywana wtedy, kiedy powie o tym dana reguła, czyli reguła nam powiąże zdarzenie z akcją i w tym momencie pokażę taką przykładową regułę, która została tutaj stworzona właśnie do, do tego celu. Widzimy tutaj połączenie reguły, połączenie zdarzenia A I, będącego tutaj wtargnięciem na, na kanale piątym i zostało to powiązane z, oczywiście z uzbrojeniem tego, pod warunkiem uzbrojenia A I Boxa w tym przypadku i specjalna akcja H T T P, czyli wysłanie tego zdarzenia już nie do jakiejś innej platformy, tylko właśnie na nasz serwer. I w tym przypadku będzie jeszcze potrzebne oczywiście tutaj adres M A C, który należy tutaj skopiować, wkleić go w takiej podręcznej wyszukiwarce. Jeśli tutaj to wkleimy, i wtedy będą pojawiały nam się tutaj kolejno różnego rodzaju zdarzenia. Oczywiście jeszcze można to odświeżać co pewien czas, jeśli takie zdarzenie będzie zawierało zdjęcie, bo ja tam zaznaczyłem, jest możliwość weryfikacji takiego zdarzenia przez kliknięcie na zdjęcie. Z mojej strony zalecałbym tylko jeszcze usunięcie tej danej akcji H T T P po to, żeby ten nasz serwer nie był co chwilę obciążany tymi urządzeniami, które będą wciąż pracowały na waszych instalacjach. Pozwólmy udostępnić tą, ten tester również dla, dla innych i nie wykorzystywać jego zasobów. Kolejna zakładka jest to przekierowanie portów. Do czego to służy? No jak wiemy, czasami bywają problemy z konfiguracją routera, to znaczy nie jest to skonfigurowane tak, jakbyśmy się tego spodziewali i możemy sobie to tutaj przetestować. Jeśli wybierzemy tutaj adres I P, w tym przypadku będzie to, będzie to AIBOX i możemy sobie sprawdzić, jaki tutaj, czy te porty, które to, to domyślne, które to się pojawiły, czy są, czy są prawidłowe. Czekamy na odpowiedź. Okazało się, że nie. W związku z tym należy wpisać w tym momencie poprawne porty, jakie w tym przypadku powinny być. Okazało otwarte, dostępne, wszystko jest w porządku. Mamy przykładowe zachowanie się takiego testera. No ale jest powiedzmy urządzenie, które, które chcielibyśmy je zweryfikować, na szybko sprawdzić, uzbroić, rozbroić przez, przez, przez właśnie tą naszą stronę. Również mamy do tego odpowiedni interfejs. Należy wpisać tutaj odpowiedni, odpowiedni numer portu i w tym momencie sprawdzamy, dostaniemy taki krótki raport, co to jest za urządzenie, czy one, jak ono się zachowuje, ile ma kanałów, jak dawno zostało uruchomione. Mamy też takie podstawowe narzędzia służące do zarządzania, jak wyzwolenie wyjścia alarmowego, uzbrojenie, rozbrojenie. W tym momencie mogę sobie, nie wiem, na przykład uzbroić na szybko te, to urządzenie, akcja się powiodła. Mogę nawet zrestartować to urządzenie. Tak, czyli kolejne narzędzie dla Was tutaj dostępne, nie trzeba gdzieś tego szukać i, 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 i gdzieś, gdzieś, gdzieś po sieci. Kolejna rzecz, tester, tester multi, multi uzbrojenia. Co to jest? Oznacza to, że ja mogę tutaj w tym momencie uzbroić nieco więcej urządzeń niż tylko jedno, bo mamy na przykład kilka urządzeń na danej lokalizacji. Chcemy sobie przetestować, jak te urządzenia będą rozbrajane grupowo, uzbrajane, rozbrajane. Możemy sobie to, możemy sobie to sprawdzić. Ja tutaj dodam akurat jedną kamerę, później dodam Drugą kamerę i mogę na przykład rozbroić. Tak, jest od razu podany czas reakcji takiego, takiego zachowania. Mogę z powrotem je uzbroić. Dostaniemy również po chwili odpowiedź, czy to się udało, czy to się nie, nie udało. W tym momencie było to zakończone powodzeniem. Oczywiście, jeśli będzie tutaj błędne hasło, jakiś błędny adres I P, też otrzymamy komunikaty, które będą nas o tym właśnie informowały. Dziękuję Państwu za, za uwagę. Zachęcam do korzystania z tego narzędzia. Jeśli mielibyście tutaj jakieś dodatkowe zalecenia, jak to ma działać, może jakieś dodatkowe funkcje powinny się pojawić. Zachęcamy do kontaktu z naszym, z naszym działem technicznym. Będziemy dalej rozwijać to narzędzie, jak również tworzyć inne, nowe, specjalnie dla Was. Dziękuję za uwagę.